Zapraszam Cię do bazy wspinaczkowej Adventure Camp, znajdującej się w miejscowości Sveri nieopodal miasteczka Chiatura. Niespełna godzina drogi z lotniska Kutaisi dzieli Cię od znalezienia się w krainie przygody. To tutaj znajdziesz idealne warunki do nauki wspinaczki skałkowej. Wypożyczysz niezbędny sprzęt oraz poznasz profesjonalnych instruktorów, którzy przeszkolą Cię z zasad bezpieczeństwa podczas wspinaczki na ferratę. To właśnie znajdująca się nieopodal ferrata jest główną atrakcją regionu. Jest to obowiązkowy punkt programu, jeżeli poszukujesz ekstremalnych wyzwań. Jesteśmy w bazie Adventure Camp. Oto jesteśmy pod ścianką. Zaraz mnie Gija będzie uczył podstaw, a jutro ruszamy na ferratę. Pogoda jak widać taka jaka jest, więc ferraty nici. Za to ruszyliśmy do miasteczka na zakupy. Kupić parę rzeczy do jedzenia. Zostaniemy do jutra. Tyle ile się da. Dzisiaj po południu spróbujemy trochę się pozajmować wspinaczką. Wczoraj pierwszy raz miałem z tym do czynienia. Rewelacja. Pierwsze kroki. Aż do późnej nocy żeśmy się wspinali i trenowali. Teraz idziemy kupić coś. Jest taki bazar. Pełno tu takich ryneczków, bazareczków. Chodzimy właśnie, kupujemy jedzenie, spróbujemy kupić lokalną czaczę. Wow. Ale produkt. Właśnie popróbowaliśmy czaczę i będziemy teraz kupować u pani domowej produkcji w takich oto butelkach. Zaraz się dowiem, z czego czacza jest robiona, ale chyba z wytłoków z winogron. Z tego co wiem. A чачу с чего делается? С винограда, да?
Да, да.
Ясно. С этого что осталось после производства вина, правильно? Вот видишь, что-то начинаю соображать. <laughs> Czyli z wytłoków winogronowych po produkcji... O, herbata. Po produkcji wina robi się czaczę. Uff, ale mnie pali. Spasibo. Uwielbiam takie ryneczki z takimi właśnie domowymi produktami. O, to pamiętam. Wychodzimy, bo się stąd nie wydostaniemy. Najważniejsze, czacza w takiej oto buteleczce po wodzie mineralnej. Ciekawe, czy mi na lotnisku zabiorą. I znowu utknęliśmy na kolejny dzień ze względu na pogodę. Deszcz pada. Skały mokre, nie ma szans chodzić. Jesteśmy w miejscowości Sveri.
Adventure Camp. Tak się nazywa to miejsce. Bardzo fajne warunki. Tak spaliśmy. Oczywiście w własnych śpiworach, bo zimno w nocy strasznie. Ale za to czyste łazienki, normalne toalety. Nie na narciarza. To akurat dla mnie jest bardzo <laughs> wygodne. Nie cierpię tych kibli. A tutaj normalne toalety i bardzo fajne prysznice z gorącą wodą. To było super, więc poranek był świetny. Wygodna kuchnia. Zrobiliśmy sobie tu jedzenie, zjedliśmy. No i co? Deszcz lał. Pojechaliśmy do miasteczka Chiatura. Bardzo ładnie położone miasteczko, no ale zapuszczone totalnie, tak jak to w Gruzji. Widać pełno opuszczonych budynków. Jutro jak będzie pogoda, może dronem tam polatamy. Dzisiaj nie było szans. Cały czas pada, nie mamy co robić, siedzimy. Jutro ferrata, która jest tutaj zdecydowanie największą atrakcją. No i jak zdążymy, to dalej zajęcia ze wspinaczki skałkowej. Wyjątkowa okazja. Kija mnie tutaj uczy. Wczoraj bardzo fajnie poszło. Do późnej nocy żeśmy, no do późnej, aż było ciemno, żeśmy się wspinali. Także połowa kursu za mną, drugą połowę może uda się zrobić jutro. W ogóle to jest jakieś pięćdziesiąt kilometrów od Kutaisi miejsce, więc dla mnie torpeda na przyszłość, żeby tu przyjeżdżać. Świetna baza wypadowa. Przykleiliśmy kamerę GoPro do kasku, żeby mieć wolne ręce i zobaczymy, jak to zadziała. Bo tam na ferracie będzie ostro, mówią siedemdziesiąt metrów wysokości, dwieście coś tam metrów długości. Ja mam koszmarny lęk wysokości, więc <laughs> haha, będzie się działo. Po to właśnie idziemy, żeby łapać byka za rogi. Tak wygląda ten pokoik, w którym nocowaliśmy. Bardzo fajnie, dziury w ścianach, taka drewniana konstrukcja, prześwituje słońce. Więc tutaj jest temperatura dokładnie taka jak na dworze, tyle że wiatr nie wieje i deszcz nie pada. W następnym odcinku zapraszam Cię na zapierającą dech w piersiach ferratę, gdzie przydadzą się nam nie tylko silne mięśnie, ale i stalowe nerwy.